Jakiś żal ogarnął mnie, łzy po sercu popłynęły. Zrozumiałem wtedy, że zapach murów, widok krat. Wietrze, ponieś moją pieśń, pieśń goryczy, pieśń wolności. Matko moja, jest mi źle. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Miałem piłę jak ten włos, piłowałem całą noc, piłowałem grubą kratę z tą piosenką dobranoc, dobranoc, dobranoc. Jaka piękna jest ta noc, takiej nocy ci nie życzę. Śpij, ma miła, dobranoc. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Chciałem tylko mówić prawdę, lecz zamknięto usta mi. Chciałem komuś podać ręce, teraz ręce ma we krwi. Młodsza siostra zapytuje, mamo, gdzie braciszek mój? Brat twój karę odsiaduje, odsiaduje wyrok swój. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Czarny chleb i czarna kawa, Opętani samotnością, myślą swą, szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Wtem do celi klawisz wpada i zaczyna więźnia bić. Młody więzień na twarz pada, serce mu przestaje bić.
Brawo! Metallicę zagrajcie!
Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą, szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą swą, szukają szczęścia, które zwie się wolnością. Śpijcie dobrze, dzieciaki. Wszystkiego dobrego.